Siemano widzowie, witajcie na moim kanale. Sorry, że tak długo na filmików nie nagrywałem. Dzisiaj wam nagram, jak jeżdżę sobie na wrotkach w wrotkarni w Katowicach. Zostawiajcie łapki do góry i subiki, a ja będę... Nie będę przedłużać. Zobaczcie, jak sobie pojeżdżę. Ocencie to w komentarzach. Widzowie, zostawiajcie łapki do góry i subiki. Ja zaraz będę jeździć, w- nagram wam to na kolejnym odcinku. To był tylko wstęp. Na kolejnym odcinku wam nagram, jak jeżdżę na wrotkach. Wejście te dwa odcinki sobie, ten i tamten, który zaraz pows- y, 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 zaraz nagram, no. Więc widzowie, subiki, łapki, a ja będę się z wami żegnać. W kolejnym odcinku wam nagram, jak jeżdżę, więc sayonara.